Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Magda, a Wy oglądacie filmik na kanale Haftmania. Dawno już nic nie nagrałam i pomyślałam, że po prostu mam ochotę trochę pogadać i coś wrzucić. Moja pierwsza myśl była taka, że w sumie nie mam co pokazywać, ale jak rozłożyłam tutaj te wszystkie rzeczy, to okazuje się, że trochę mam Wam do pokazania i do opowiedzenia. Więc tak, na razie zabiorę te nitki i zacznę od obrazka, który już jest skończony. To jest kotek. Znacie już moje e, zwierzątka. Mam już ich chyba sześć. Kotek dołączył do kolekcji, jest gotowy. Widać, że nie wyprany, nie wyprasowany, po prostu wyszyty. I od razu przy kotku mam organizer z nićmi. Teraz y, po prostu będę musiała, musiała, zrobię tak, po prostu chcę, y, odłożyć te wszystkie nitki na, y, na swoje miejsce. Organizer wyrzucę, już mi nie będzie potrzebny. Więc tutaj jest kotek, jeszcze przybliżę. Przypomnę Wam, że tych zwierzątek jest cała seria. Ja powoli sobie wyszywam. Chciałabym mieć wszystkie, zobaczymy. W poprzednich moich filmikach możecie zobaczyć inne zwierzątka, procesy ich powstawania, powstawania oraz efekt końcowy. Ja wyszywam na kanwie osiemnaście count chińską muliną C X C, czyli nitkami, które są uważane za zamiennik nici D M C. Dobra, teraz przechodzimy tu. A, tu jeszcze Wam powiem. Tu są same nitki. Nie ma kanwy. A dlaczego? <laughs> I to jest właśnie śmieszna historia. Ja chyba zgubiłam kawałek kanwy, którym wyszywałam zająca, czyli kolejne zwierzątko z serii. Albo tylko gdzieś zapodziałam. No w każdym razie na razie nie mogę go znaleźć. Wyszywałam go sobie spowoli, jeszcze bez tamborka, bo ten haft i kota zapomniałam wziąć z domu. A chciałam coś wyszywać, więc wyszywałam go bez tamborka. Wyszywałam go w pociągu, zabrałam do domu i teraz już go nie znalazłam, więc mam nadzieję, że się znajdzie, bo kawałek już wyszyłam, ale to taka tak pobocznie. I teraz tutaj o, coś innego. Tutaj jest chyba Belfast trzydzieści dwa C T. Przybliżę Wam, jak ten materiał wygląda. Nie pamiętam, czy nie pomyliłam nazwy, bo ja lubię mylić nazwy. To jest moja królisia. I teraz trochę o niej. O tym obrazku na tym materiale będzie osobny filmik z serii właśnie testowania materiałów. No ale coś Wam już teraz powiem. Ja wyszywam dwoma nitkami co drugą nitkę osnowy. I czekajcie, przybliżę. Żebyście mogli, o, na przykład tutaj, wydaje mi się, że na środku na zielonym widać, tylko czekajcie, żeby to się jakoś wyostrzyło. Widać to? Chyba teraz jeszcze gorzej. Hm.
No nie, nie chcę się... O, o, teraz widać, że ja nie wyszywam, jak tu widzicie, co jedną, tylko jedna, jedna pusta i druga. I tak samo do góry. To znaczy, że wyszywam co drugą nitkę materiału i to znaczy, że ja ten obrazek wyszywam dwa na dwa, czyli dwie nitki, co drugą nitkę materiału, co drugą dziurkę materiału. Mm, tutaj też mam organizer. E, tutaj <laughs> kolejny z moich śmiesznych problemów. E, nie wiem, czy ja nie naszykowałam tych nici, czy mi zabrakło. W każdym razie nie mam tych kolorów, którymi będę wyszywać królisie i dlatego haft jest taki rozgrzebany, że tutaj zaczęłam wyszywać od tego, miała być łapka, tu w ogóle jest pomylone. No dobra, to minęłam łapkę, poszłam tu. Chciałam wyszywać tutaj łapkę i ucho, ale nie mam kolorów, więc zaczęłam dół. Tu mi też pobrakowało kolorów, jest taka rozgrzebanka. Trochę wyszyłam tutaj bucika, potem poszłam na górę. No ale tak, y, muszę kupić albo znaleźć te kolory i uzupełnić te dziury, czyli tu na początek, tu i dopiero wtedy będę spokojnie iść, bo na tym materiale ja nie umiem y, wyszywać krzyżyków oddalonych od siebie, ja muszę wyszywać tylko te blisko siebie, bo inaczej po prostu robię błędy. I nawet nie chodzi o to, że we wzorze, tylko źle wbijam się w dziurki i potem krzyżyki są nie takie, jak powinny być i potem mam problem, bo trzeba równać. No miałam już tak kilkakrotnie, więc wolałabym tego uniknąć. No więc na razie ten hafcik odkładam. Nie wiem, czy jeszcze, czy kupię teraz w tym tygodniu po prostu oryginalne muliny D M C, czy poczekam, aż będę na weekend w domu i znajdę tamte. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może mi się zmieni w trakcie. I teraz przechodzimy chyba do najciekawszej rzeczy, czyli do irysa. O irysie już mówiłam kilkakrotnie, ale raczej w takim sensie, że mam go zaczętego i w sumie nic się nim nie dzieje. O nim też nagrywam osobny filmik, ale chciałam wrzucić Wam coś nowego i stwierdziłam, że pokażę. Więc krótka historia. Jednego irysa już wyszyłam, wisiła na ścianie i chciałam mu jeszcze zrobić towarzystwo, więc zabrałam się za tego. Canva osiemnaście count, krosno mam arabeskę. Tutaj też w poprzednim filmiku pokazywałam Wam, jedna dziewczyna mi pomogła, jak to wszystko ponaciągać, żeby bardzo przyjemnie się wyszywało. Ja zaczęłam, to jest jakby dół haftu, zaczęłam od dołu i zaczęłam to wyszywać normalnie kolorami, potem stwierdziłam, że coś mi nie pasuje, potem okazało się, że zrobiłam pełno błędów, no i yy, klucz całej tej historii jest taki, że próbuję teraz z tego wybrnąć. Wymyśliłam sobie tak, że zacznę od góry parkowaniem, ale też już walnęłam błąd. I teraz tak, tutaj mam wyrównane, linia jest równiutka i na niej już mam puszczone nitki do parkowania, a ten fragment tutaj do góry i tak cały wyszyję po prostu kolorami, trochę poimprowizuję, żeby mieć to zrobione. No i potem dalej będę już wyszywać parkowaniem. Chcę wyszyć tak na długość, żeby to parkowanie szło mi całymi rzędami, jakoś tak sobie wymyśliłam. I yy, teraz Tutaj widzicie moje muliny. To jest początek mojej organizacji, który zgapiłam od Karoliny. Mówiłam wam, żeby od niej zgapiać i wzięłam się za to. Tak to wygląda. Mam takie karteczki, na których zapisuję numer. Te dwie dziurki zrobiłam sobie dziurkaczami i do tego doczepiam mulinkę i to jest na takim kółku też kupionym. I y, zamysł jest taki, że na każdym takim kółku będę miała numer, kolory z tego samego numeru, znaczy jak mam sto ileś, to wszystkie będą na jednym kółku, dwieście ileś na drugim, tak wiecie, o co chodzi. Ale jak mam taki duży obraz, to na razie do niego wzięłam sobie te wszystkie kolory i po prostu przełożyłam na osobne kółko do tego obrazka, ale y, to dlatego, że jeszcze nie mam wszystkich uporządkowanych. Ja sobie wymyśliłam, że będę zakładać na te kartoniki kolory, te, które używam do jakichś nowych obrazków i w ten sposób, wiecie, bez takiego siedzenia i marnowania, czy marnowania, nie marnowania, po prostu poświęcania kilku wieczorów czy dni na taką rzecz, no to i tracenia do tego ochoty będę po prostu robić do nowego obrazka, od razu te mulinki będę sobie tam szykować. I jak już to wszystko zrobię, to będę miała te kartoniki na tych kółkach poukładane i nawet jak mi się kolor skończy, to kartonika ściągać nie będę. Yy, Dlatego yy, i teraz właśnie. Yy, Tutaj mam ściągnięte, więc mi jest mi łatwo, ale jakbym wyszywała jakiś duży obraz albo jakikolwiek obraz i to byłby większy obraz niż maluszek, do którego robię takie organizerki, no to byłby już problem. Więc kupiłam sobie na AliExpress takie cuda, czyli takie organizerki, gdzie piszecie sobie numery bądź symbole, na te ząbki zakładacie mulinę, którą wkładacie sobie tutaj, a tutaj w to i w to możecie wbić sobie igłę. I wtedy ja nie muszę za każdym razem, kiedy kolor jakiś mi się skończy, szukać tego organizera, nawijać, tylko mogę sobie wbić to po prostu igłą i jest spoko. Wiecie, ja tak myślę, że na przykład gdybym wyszywała kolorami, no to też bym pewnie nitkę do końca kończyła, do końca kończyła, doprowadzała do końca, albo, albo coś, wtedy byłoby mi jakby tak, nie wiem, łatwiej na te organizery dawać, a że ja tu chcę parkowaniem i często są właśnie pojedyncze krzyżyki, które trzeba zrobić, zakończyć i nitkę odłożyć i wiadomo, że chcemy robić to w miarę szybko. Każda z nas lubi wyszywać, ale chcemy też widzieć efekt, no to stwierdziłam, że taki bajer sobie kupię. Mam trzy takie. Na każdym powinno być trzydzieści, jak mi się wydaje, trzydzieści takich miejsc na nitkę, więc mam dziewięćdziesiąt. Kupiłam od razu trzy z myślą o tym, że mam przecież jeszcze Haeda i do niego też mi to będzie bardzo potrzebne, więc na pewno się nie zmarnuje. Wrzucę Wam link w opisie do tej aukcji, gdzie kupiłam. One wyszły tam dwanaście trzydzieści sześć, ale zamówiłam wszystkie osobno, bo kiedy zamawiałam trzy jakby naraz, to wychodziło mi o wiele, to wychodziło mi drożej. Jak zamówiłam trzy osobno, to wyszła mi ta cena dwanaście trzydzieści sześć, ale i tak przyszły mi w jednej paczce i paczka była za darmo, więc dziwne. Tak samo jak teraz zamówiłam więcej tych kartoników, bo wcześniej zamówiłam ich tylko dwieście na taki, wiesz, sprób-, czyli chciałam zamówić ich sto, bo sto było w paczce, ale zamówiłam dwieście. Nie wiem, co się stało. I w sumie dobrze, bo one są ok. Ale teraz chciałam zamówić jeszcze trzysta, bo już na przykład widziałam, że kilka razy napisałam ten sam kolor i wiecie, już kartonik się zmarnował. Więc zamówiłam jeszcze trzysta, no bo kolorów jest czterysta czterdzieści siedem tych podstawowych w D M C. Ja mam ten zamiennik, więc też potrzebuję tyle. A wiadomo, że zawsze coś tam się może zniszczyć, nie udać, więc zapas się przyda. I jak chciałam je zamówić wszystkie trzy paczki w jednej przesyłce, to wychodziło mi, musiałam płacić za przesyłkę, a jak zamówiłam je trzy pojedynczo, to nie muszę, więc warto na AliExpress takie rzeczy zwracać uwagę. I co? Chciałam Wam jeszcze tak, yy, może dzisiaj siądę do wyszywania albo nie, bo w sumie jestem zmęczona. Yy, na początku tak przed chwilą sobie w sumie zaczęłam się bawić tym organizerem i stwierdziłam, że ponakładam na niego wszystkie nitki, ale chyba nie będę tego, no może zrobię to dzisiaj w sumie. Tak myślałam, żeby zrobić w ten sposób, że po prostu przy dobieraniu kolejnego koloru yy, będę zakładała je tu, ale teraz tak myślę, że nie mam dzisiaj za bardzo siły wyszywać. Yy, ponakładam to na organizery, przy okazji zobaczę, jeśli znowu mi jakiegoś koloru brakuje, bo ostatnio już wydawało mi się, że wzięłam, bo wiecie, ja zaczęłam wyszywać tego irysa, potem jakieś pojedyncze kolory wzięłam do innych obrazków, potem nie wróciły i tak okazało się, że jak chciałam go wyszywać, to brakowało mi kolorów, oczywiście tych najbardziej potrzebnych. I ostatnio okazało się, że brakuje mi koloru pięćset pięćdziesiąt i dziewięćset, nie, siedemset dziewięćdziesiąt sześć, czyli takich dwóch, których było najwięcej. I tak, a, no ale dobra. Już to chyba mam, to zaraz sobie na organizer nawinę. No i co? Yy, mm, w sumie chyba tyle chciałam Wam tak opogadać ogólnie, co się dzieje. Yy, no i mam nadzieję, że te takie bardziej konkretne filmiki się pojawią, bo ja do nich nagrywam ten materiał, ale wiecie, wyszywanie trochę trwa, no tak jak ten, ja też tak za dużo nie wyszywam, czy wyszywam, niby dużo, niedużo, zależy co dla kogo <laughs> jest dużo, ale ten, ale stwierdziłam, że taki filmik pogadankowy troszkę, żeby po-, poopowiadać o tym, co mam, chciałabym Wam wrzucić, a potem mam nadzieję, że będą się sukcesywnie pojawiać takie filmiki właśnie yy, o tematyce tylko tego irysa, będę opowiadała Wam, jak to było, yy, trochę właśnie może z parkowaniem wtedy pokażę. Yy, mam nadzieję, potem zobaczycie o tym materiale i tak ogólnie, ogólnie, żeby coś się fajnego na kanale działo. No a myślę, że tak, myślę, że dzisiaj to na tyle. Życzę Wam owocnej nocy, owocnej nocy yy, spędzonej nad haftem. Mam nadzieję, że coraz więcej osób będzie chciało nagrywać filmiki, bo ja bardzo lubię oglądać filmiki o tematyce hafciarskiej. Oglądam chyba wszystkie <laughs> kanały, które teraz są.
I bardzo wyczekuję nowych filmików i tak ubolewam, że, że dziewczyny, które nagrywały regularnie, teraz widocznie nie mają czasu albo weny nagrywać, ale za to widzę inne film, inne takie, inne kanały nowe, które wrzucają te filmiki bardzo regularnie i nawet jak tam, wiecie, nie komentuję, to mm, zawsze oglądam i tak, a jestem taka podekscytowana, jak zobaczę, że jakiś nowy filmik wszedł na kanał, więc zachęcam wszystkich do dzielenia się e, swoją pracą, większą, mniejszą, czy macie ochotę tak jak dzisiaj po prostu pogadać, czy macie do powiedzenia coś bardziej <laughs> konkretnego niż ja. Zachęcam, bo wiem z perspektywy odbiorcy, że na to się bardzo czeka. Ja też widzę, myślę, że taki filmik też byłby fajny. Pokazać Wam, czego nauczyłam się od tych hafciarek, które pokazały swoje rzeczy na YouTubie. I ciekawa jestem, napiszcie może w komentarzach, czy Wy też widzicie coś takiego u siebie, że już oglądacie te filmiki hafciarskie i pozmieniałyście na przykład coś u siebie, bo ja tak, mm, arabeskę mam, bo zobaczyłam ją u Sysi. Kordowy materiał też u Sysi. Te organizery też u którejś dziewczyny. To ten pomysł przechowywania był od Karoliny. Organizery też od Sysi. Materiał, materiały ogólnie kilka dziewczyn, które miały różne materiały, mnie tak zainspirowały do tego, żeby po prostu popróbować i się nie bać. Więc jak widać, no tak jakby no, czerpię się tą wiedzę i też mi się wydaje, że mój mm, y, hmm, poziom hafciarski tak regularnie wzrasta. No nie wiem, o, parkowanie od pani Joasi, yy, takiej ikony hafciarskiego polskiego YouTube'a. Mam nadzieję, że niedługo pokaże nam swojego wielkiego kolosa skończonego, bo teraz robi sobie przerwę i też bardzo ubolewam, bo bardzo lubię ją słuchać i oglądać, ale rozumiem, że nie chcę na razie nagrywać, bo uważa, że nie ma o czym mówić, aczkolwiek chyba wszyscy się zgodzimy, że chcielibyśmy cokolwiek od niej dostawać i oglądać. No więc tak, miałam się już, pożegnałam się już, ale zaczęłam gadać jeszcze, więc y, jeszcze raz wszystkiego dobrego, owocnego haftowania i zapraszam na moje filmiki ponownie. Do usłyszenia, cześć!